Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii drugiej z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się zbieraniem siana, a następnie to siano zawieziemy na gospodarstwo, gdzie za pomocą prasy stacjonarnej zrobimy z tego belę. Więc okej, siadam do ciągnika, tutaj oczywiście mam moją przyczepę samozbierającą. No i najpierw tutaj zbierzemy siano, ciekawe w sumie ile tego będzie. No mam nadzieję, że jak najwięcej będzie tego siana. Ale okej, tutaj sobie opuścimy podbierak, włączymy. No i rozpoczniemy to zbieranie. Oczywiście na początku jak tego siana jest mniej, to mamy taką fajną animację, jak widzicie tutaj to siano się wsypuje do tej przyczepy. No więc zbierzemy sobie tutaj pewnie pełną przyczepę i następnie pojedziemy na gospodarstwo, y, przesypać to do prasy stacjonarnej. Czyli w sumie podobna akcja jak na przykład z, pra-, y, z belowaniem słomy. Też sobie zebrałem wcześniej słomę za pomocą przyczepy samozbierającej, no i teraz, y, podobnie robię z sianem. Też to je zbieram, a później zawiozę je do prasy stacjonarnej. W sumie to ciekawe rozwiązanie. Nie robimy bel na polu, tylko robimy to za pomocą prasy stacjonarnej, no i automatycznie od razu wrzucamy te bele do magazynu. No bo już sobie tą prasę przygotowałem poza odcinkiem, ustawiłem ją zaraz obok magazynu, <clears throat> więc po prostu te bele będą od razu tam wskakiwać. No i poza odcinkiem chyba, chyba już sobie kupię paszowóz samojezdny. No i zrobię paszę mieszaną. Myślałem, czy nie zrobić odcinka z belowania paszy mieszanej, ale w sumie stwierdziłem, że po prostu kupię sobie już paszowóz samojezdny i będę normalnie tym paszowozem robił paszę. I tutaj chyba kupię sobie ten paszowóz marki, marki Faresin, ten zielony, ale jeszcze się zastanowię. Ale chyba sobie ten Faresin wezmę, on fajnie wygląda. Fajnie tutaj będzie pasować do tego gospodarstwa, natomiast na zielonce jak będę rozpoczynał hodowlę krów, no to mogę sobie na przykład kupić ten paszowóz marki Kuhn. No a tutaj po tej łące chyba sobie poza odcinkiem przejadę kultywatorem i sobie przygotuję pole na przykład do siewu soi. Chyba tutaj sobie soję zasieję na tym polu. Kukurydzy chyba nie będę siał, no bo mam dość duży zapas kiszonki z tego sezonu, więc tutaj może sobie zasieję soję. Tam jest rzepak. Zobaczę, ile uda mi się zarobić pieniędzy przez zimę, no bo myślałem, żeby sobie dokupić jakieś kolejne pole. Jeśli by mi się udało zarobić dość dużo pieniędzy, no to może kupiłbym sobie pole numer dwa, tylko ono, jak widzicie, ma prawie osiem hektarów, no i kosztuje prawie pół miliona. No i tu już by mi się przydał jakiś większy siewnik oraz kombajn. Więc jeszcze zobaczę, czy kupię takie pole, czy może jakieś mniejsze tutaj w okolicy.
Jeszcze się będę zastanawiał nad tym. To zależy od tego, ile zarobię przez zimę. Jeśli uda mi się zrobić bardzo dużo pieniędzy, no to może pomyślę nad tym nowym polem. Plus później sobie dokupię kombajn oraz jakiś większy siewnik. O, widzę, że już mamy pełną przyczepę po jednym okrążeniu. Więc tego siana powinno być ba-, powinno być bardzo dużo. Jedno okrążenie i czterdzieści tysięcy litrów. No a wracając do tego kombajnu, no to jeszcze zobaczę, bo w sumie ten tartak, y, przetwarza te produkty i zarabiam na tym dość dużo pieniędzy. Jeszcze trochę zbiorów będzie do sprzedaży. Więc zobaczymy, teraz mam ponad trzysta tysięcy, tylko na paszowóz pójdzie ponad dwieście. Ale to zobaczymy. Będę przewijał zimę, to zobaczę, jeszcze zrębki będą do, do sprzedania. Te zbiory sobie posprzedaję. A jeszcze na wiosnę chciałem kupić przędzalnię, żeby przetwarzać wełnę w niej, to jeszcze zobaczę. Najwyżej na razie kupię sobie jakieś mniejsze pole. Będę też obserwował promocję, bo może trafi się mm, na przykład jakiś kombajn, nie wiem, do buraków cukrowych. Może coś do warzyw będzie. Więc tu jeszcze zobaczymy. Bo kolejny odcinek to już chyba raczej będzie już z przyszłego roku. No bo tutaj w październiku jeszcze te sianokosy robimy, a później już chyba za bardzo nie będzie nic do roboty na gospodarstwie. To już sobie po prostu przewinę czas. Ja jedynie jeszcze tam przyjadę kultywatorem na tą łąkę, żeby przygotować pole do siewu soi. No i myślę, że chyba przeskoczymy już do wiosny. No a tu jak widzicie stoi taki ładny zestaw New Hollanda oraz, to, oraz ta prasa stacjonarna. Bardzo fajnie to wygląda pod względem kolorystycznym. W sumie ten John Deere z tą przyczepą Fendt też bardzo ładnie wyglądają. Ok, wysypmy sobie, a w tym czasie podejdę uruchomić tą prasę. Tu jeszcze chyba trochę sieczki zostało z poprzedniej akcji, więc chyba teraz powinna wyskoczyć bela sieczki z kukurydzy, ale zobaczymy. Tak, widzę, że tu jeszcze bela sieczki wyskoczyła, więc to jeszcze się owinie. A za chwilę już będzie tutaj siano wylatywać. No to oczywiście bardzo ładnie jest to wysypane, to siano w tym. Tutaj oczywiście to siano idzie, no i tu jest ono belowane. O, tu nawet belę widać w ten sposób, tutaj się to wysypuje. Okej, teraz już pojawiła się ta folia do owijania. No bo możemy albo owijać belę siatką, albo folią. Tu akurat wybrałem sobie folię. O, no i kolejna bela wskoczyła do magazynu. A łącznie tutaj mamy już prawie sto bel. Trochę tutaj mamy tej słomy, kiszonki, bardzo dużo, sześćdziesiąt pięć bel. No w sumie będzie sześćdziesiąta szósta jeszcze ta sieczka, co tu wyleciała. No i siano, tutaj mamy pierwszą belę. Okej, mamy kolejną belę siana.
No też to siano oczywiście przyda się dla moich owiec oraz kóz na zimę. Więc teraz w końcu nie będę musiał dokupować tych bel, tylko będę mógł je przewieźć tam do tych zwierząt. Okej, a tutaj bawoły ile mają jedzenia? Około trzynaście tysięcy litrów, więc poczekam i tak aż one tą kiszonkę zjedzą. No a później już zacznę im robić paszę mieszaną. Okej, tu jeszcze zostało siedem tysięcy litrów, wysypmy sobie tą resztę. A jeszcze troszkę zostało, to poczekajmy aż y, tutaj nam się zwolni trochę miejsca. No i możemy wracać na pole. Myślę, że jeszcze na tym odcinku zbierzemy jedną przyczepę. No a resztę pewnie poza odcinkiem dokończę. A tak jak mówiłem o kolejnym odcinku, no to jeszcze nie wiem, zobaczymy co będziemy robić. Może jakieś prace wiosenne, jakiś siew na przykład. Jeszcze tutaj zobaczymy, no bo tutaj na tym jednym polu obok gospodarstwa będę chciał zasiać słoneczniki. Natomiast tutaj po tej łące będę chciał zasiać soję. No i tu pomyślę nad tym nowym polem, może ewentualnie te dwa pola tutaj sobie zakupię, takie trochę mniejsze, które można byłoby połączyć. No albo kupię tam to duże pole, tylko tu już będę potrzebował więcej pieniędzy, żeby kupić sobie dodatkowo kombajn. Jakiś większy, tu chyba sobie kupię klasę Lexiona, chociaż zrobię wymianę, sprzedam ten kombajn marki Fendt, więc za niego trochę powinienem dostać, no i na jego miejsce kupię tego mniejszego kla- klasę Lexiona. To jeszcze tutaj zobaczę, ile będę miał pieniędzy. Bo jeszcze do siewu pewnie też kupię sobie jakiś większy siewnik zbożowy. To wtedy mógłbym na przykład owies sobie tutaj zasiać. A to jeszcze zobaczymy, zawsze można trochę pożyczki sobie dobrać. No a później po żniwach to bym sobie zrobił takie jedno ogromne pole ryżowe. O, wtedy bym połączył pole numer jeden oraz dwa. No i to by można było zasiać ryż długi, długoziarnisty w kolejnym sezonie. No bo oczywiście tego zwykłego ryżu nie będę siał na takim dużym polu, no bo tutaj sadzenie i zbiory zajęłyby chyba praktycznie cały dzień. I to tutaj chodzi mi o czas rzeczywisty. Więc tutaj bym sobie po prostu siał ten ryż długoziarnisty na zmianę z jakimiś innymi uprawami. No bo oczywiście na takim polu ryżowym można zasiać jakiś rzepak, na przykład pszenicę. Więc tutaj mógłbym sobie dla odmiany siać raz ten ryż, raz jakąś pszenicę. Może na przykład soję też. No tutaj jak dokupię to pole obok, na którym teraz są buraki, to też będzie fajne duże pole, ale chyba tutaj nie będę robił pola ryżowego, tylko tutaj sobie zrobię takie zwykłe pole. A też będzie tutaj spory kawałek pola, ale tu już będzie potrzebny naprawdę duży kombajn. Nawet możliwe, że na dwa kombajny będę robił żniwa. No jeszcze, to jeszcze zobaczymy, może ewentualnie Nexata sobie tutaj wykorzystamy.
No, ciekawe, czy tutaj będzie pełna przyczepa, ale chyba nie, bo tutaj to uwrocie już jest trochę mniejsze, więc tu pewnie nie będzie pełnej przyczepy, ale to pewnie jakieś jeden albo dwa przejazdy zrobimy. No i znowu będzie kolejna przyczepa pełna. Więc widzę, że tego siana będzie bardzo długo. No to też dobra wiadomość, no bo oczywiście powinno mi ono wystarczyć na dość długi okres do moich bawołów. A w sumie zobaczmy, co jest na wyprzedażach. Zaraz sobie sprawdzimy, tylko dojedźmy do końca. Ok, jest ten ciągnik marki Fiat, mamy też taką beczkę na gnojówkę, no i taki pojazd do transportu drewna, no i jeszcze taki podbierak do sieczkarni. <clears throat> Więc niestety nie ma nic tutaj takiego ciekawego, co bym chciał sobie kupić. No zobaczymy, może przez zimę pojawi się jakaś ciekawa promocja. A jeśli nie, to chyba sobie zakupię tamto pole. No i wezmę tam, yy, zasieję może owies. To wtedy też kupię sobie jakiś większy siewnik zbożowy, może ten marki Amazone. Chociaż ten siewnik marki Kuhn chyba sobie zostawię, ten sześciometrowy. No bo tym siewnikiem mogę pracować na jakichś mniejszych polach. Natomiast ten duży siewnik marki Amazone będzie właśnie pod takie większe pola. No i jeszcze dodatkowo będę chciał sobie zakupić jakąś większą talerzówkę albo jakiś większy kultywator. Może jakąś talerzówkę w okolicach dziesięciu metrów sobie kupię. No i wtedy też pomyślę nad kolejnym dużym ciągnikiem. No i teraz będzie to chyba Valtra ta duża. A w przyszłości mogę sobie jeszcze dokupić yy, ciągnik marki Claas z kategorii małych ciągników, żeby mieć taki mniejszy ciągnik na przykład do sianokosów. No bo do sianokosów nie ma potrzeby, żeby brać jakiś taki duży ciągnik, chociaż akurat tutaj te sianokosy poza odcinkiem robiłem tym John Deere'em. No ale w sumie do tych sianokosów wystarczyłby jakiś mniejszy ciągnik, więc akurat taki Claas mógłby być idealny, na przykład do jakichś sianokosów, czy na przykład nawożenia. Więc też go sobie kupię, ale pewnie wcześniej kupię tą Valtrę, jak będę już tutaj miał takie duże pole i będę kupował większy siewnik i talerzówkę. No to przyda się jakiś drugi duży ciągnik, bo na razie mam tego John Deere'a. No a pozostałe ciągniki są z kategorii średnich, czyli ten New Holland, Kubota oraz ten Deutz-Fahr.
Więc wtedy dokupię sobie tą Valtrę, a później może tego Claasa jeszcze kupić. Może nawet y, będzie można kupić jeden po drugim te ciągniki. No, tutaj też sobie tą wiatę już jakiś czas postawiłem. Może tu jeszcze jakąś małą wiatę postawię po lewej stronie. Bo tak myślałem, czy jakbym chciał sobie rozbudować gospodarstwo, to czy nie kupić sobie pola. Tu chyba widzę, że to jest pole dwadzieścia dziewięć, zaraz sobie zobaczymy dokładniej. Tak, pole dwadzieścia dziewięć. To oczywiście musiałem trochę wyrównać teren, ale mógłbym tam postawić kilka dodatkowych wiat. Może jeszcze coś tam innego, jakieś magazyny na przykład. Może ewentualnie jakąś fabrykę sobie tam postawił. No to zobaczymy. O, mamy tutaj... Już skończyła się siatka do bel. Ciekawe, czy teraz nam się wyświetlił ten komunikat, jak podjechałem z przyczepą, więc to dobrze wiemy, teraz trzeba, trzeba tutaj podejść i uzupełnić. O, teraz też nam wyskoczył ten komunikat. Więc kupujemy. Mamy siatkę albo mamy owijanie folią, a weźmy może teraz siatkę, bo możemy tutaj wybrać folię, a mamy jeszcze taką chyba tutaj siatkę, ale weźmy może standardową. O, no i teraz te bele będą się trochę różnić, jak widzicie, teraz mamy taką siatkę wokół tej beli. No a wcześniej mieliśmy owijanie folią, chociaż widzę, że w magazynie te bele wyglądają tak jak po owinięciu siatką wszystkie. A zobaczmy, jak to wygląda w tej prasie. Tutaj jeszcze folii mamy dość sporo, więc pewnie jeszcze na jakieś jedne albo dwa zbiory kukurydzy na kiszonkę będzie, a w dodatku do kiszonek to widzę, że to mi chyba do końca serii wystarczy. Tutaj mamy ponad sto litrów, ale to dobrze, będzie długi zapas. A w sumie zobaczymy, ile ta prasa już zrobiła bel. Włączymy sobie tutaj okno pomocy i zobaczymy, ile nam pokazuje licznik. Ok, mamy osiemdziesiąt trzy bele, więc niedługo będziemy mieli sto bel zrobionych za pomocą tej prasy. No w sumie to ja tą prasą beluję i słomę, i siano, i teraz jeszcze sieczkę z kukurydzy, więc trochę ona ma roboty. Ale to dobrze, bo tutaj jednak był to dość drogi zakup, patrząc na cenę innych pras. Więc fajnie, że jest ona używana tak często. No i też jest to bardzo fajna maszyna, w poprzednim farmingu jak się pojawiła w dodatku, to bardzo lubiłem z niej korzystać. A fajnie, że tutaj mamy taką maszynę w podstawce gry.
No więc tak jak przed chwilą mówiłem, tam sobie zakupimy tamto pole i tam będę już powoli powiększał gospodarstwo, ale na razie jeszcze mam trochę miejsca pod tymi wiatami tutaj. No ale w przyszłości jak już będę miał więcej maszyn, no to dostawię sobie tam kilka dodatkowych wiat. Może też ewentualnie jakąś fabrykę jeszcze pomyślimy. Albo po prostu zrobię taki większy plac, żeby trzymać maszyny. Okej, trochę sobie jeszcze pozbieramy, a resztę dokończę poza odcinkiem, ale jakoś dużo tego nie zostało, więc tutaj powinno dość szybko z tym pójść. No więc tu chyba sobie zasieję soję na tym polu. Chociaż zobaczę, może soję sobie tu zasieję. No bo obok gospodarstwa zasieję słoneczniki. Tam jeśli bym zakupił to duże pole numer dwa, no to tam bym chyba zasiał owies. Akurat tamto pole jest już przygotowane do siewu, więc będzie można tam wjechać siewnikiem i zasiać owies. No ale to jeszcze będę widział. W sumie ja z tego tartaku dość dużo zarabiam, możemy nawet chyba sprawdzić tutaj w finansach. Bo ja tutaj w tartaku ustawiłem automatyczną sprzedaż. No tutaj mamy osiemdziesiąt sześć tysięcy, siedemdziesiąt, sto dziesięć, siedemdziesiąt dwa, a tylko tutaj się jeszcze liczy też dochód ze sprzedaży produktów z mleczarni. No ale to w sumie tak jest dość dużo. Więc myślę, że chyba uda mi się uzbierać odpowiednią ilość pieniędzy, żeby sobie zakupić pole, kombajn i jeszcze dodatkowo siewnik. Najwyżej trochę sobie pożyczę, w sumie nie wiem ile tutaj mam pożyczki. A w ogóle nie mam tej pożyczki, więc zawsze można sobie trochę dobrać tej pożyczki. <clears throat> Tym bardziej, że tutaj nic nie mam wzięte. Więc już możliwe, że kolejne żniwa będą za pomocą nowego kombajnu. Ale jeszcze zobaczę, czy na wiosnę zrobimy coś, może zrobimy ewentualnie siew słoneczników tam obok gospodarstwa. No a później już przeskoczymy do żniw, no i sobie zrobię żniwa tym nowym kombajnem. Okej, ale myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.